Kolejną rzeczą, jaką bym chciała Państwu powiedzieć, to jest <clears throat> taka być może też niespodzianka z naszej strony. W momencie, kiedy przyszłam do pracy, zwróciłam się do pani starosty z prośbą, z takim zapytaniem, czy my jako Zarząd Dróg Powiatowych możemy składać wnioski o to, żeby pozyskać z różnych jednostek na terenie Polski jakikolwiek pojazd samochodowy. I ku naszej uciesze w ostatnich dniach udało nam się pozyskać z Urzędu Komunikacji Elektronicznej samochód osobowy marki Opel Combo. On jest już na naszej bazie. W ubiegłym tygodniu sama osobiście go odbierałam z Łodzi. Generalny dyrektor z Warszawy przyznał nam ten samochód. Jest to samochód dziesięcioletni z, z stutysięcznym przebiegiem kilometrów. Na dzień dzisiejszy jest to samochód, który nie wymaga żadnych nakładów finansowych. Jest to samochód sprawny, bo wróciliśmy nim z Łodzi. Jest to samochód niezniszczony w ogóle, nie ma żadnych korozji na nim. Także auto jest w bardzo dobrym stanie. Bardzo się z tego cieszymy, że udało nam się pozyskać ten pojazd. I pani, pani starosta, oczywiście pan wicestarosta byli już u mnie w zarządzie i widzieli ten pojazd. Miałam okazję go im zaprezentować, a Państwu chciałabym przekazać taką informację właśnie w dniu dzisiejszym, że takowy pojazd jest już u nas, już podjęliśmy działania zmierzające do tego, żeby go przerejestrować na nas i od momentu, kiedy zostanie przerejestrowany i ubezpieczony już od nowego roku w naszym imieniu, będziemy na pewno z niego korzystać, a w większości będą to na pewno robili pracownicy, bo też nie ukrywam, że pojazdy, które my posiadamy do, do tego, do zajmowania się tym, czym zajmujemy się na naszych drogach, one nie są już w najlepszym stanie. Samochód, który dostaliśmy kilka lat temu z I T D, to jest auto, które praktycznie jest już samochodem awaryjnym. W ostatnim czasie wydaliśmy nawet cztery tysiące złotych na to, żeby go po prostu usprawnić, żeby, żeby można było tym pojazdem się poruszać po naszych drogach. No ale w związku z tym, że pozyskaliśmy tego typu samochód, bardzo się z tego cieszymy i, i będziemy pisali kolejne wnioski, bo bardzo zależy mi na tym, żebyśmy pozyskali jeszcze samochód marki, może nie marki, ale typu bus, tak żeby on mógł zmieścić większą ilość pracowników w tym pojeździe. Ten pojazd, który pozyskaliśmy na chwilę obecną, to jest samochód pięcioosobowy. Ma on dość dużą taką pakę, gdzie można zapakować nawet materiały chociażby do, do wykonywania remontów cząstkowych. I na pewno będzie to pojazd wykorzystywany przez nas wszystkich, zarówno przez pracowników, jak i pracowników też biura.